Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na poniedziałek, piętnastego kwietnia. Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów, lud stojąc po drugiej stronie jeziora, spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy go zaś odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Zatroszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Motywacja pójścia za Panem Jezusem jest bardzo istotną częścią naszego życia wiary. Ludzie idą za Nim z różnych powodów. Nieraz z przyzwyczajenia, nieraz z tradycji rodzinnych, czasami dlatego, że to się opłaca w środowisku. Najważniejszym motywem jednak powinna być wiara i szczera miłość do samego Boga.
Ojcowie Kościoła przypominają: Kościół naprawdę wie, że sam Bóg, któremu służy, odpowiada najgłębszym pragnieniom serca ludzkiego, którego pokarmy ziemskie nigdy w pełni nie nasycą. A dlaczego my idziemy za Panem Jezusem? Co daje nam Kościół? Pozwólmy się odnaleźć w tym, co czynimy i czym żyjemy, aby trwać w naszym Panu Jezusie Chrystusie i Jego Kościele. Amen. Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący Słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w Słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!